Siemanko, siemanko, jestem Julek525 i dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek Minecraft Hero, znaczy Hero Zero, tak dokładnie. A i ogólnie zapraszam do drużyny Mega Armia, to klan mojego kolegi. A zapiszę im, żeby pozdrowili ty. Napisałem im, żeby pozdrowili ty. No i zaraz wejdziemy tutaj i zobaczymy, czy pozdrowili ty. Napiszę im jeszcze raz. Napisałem im jeszcze raz. O, napisał pozdrawiam ty. Bardzo się z tego powodu cieszę. Więc teraz będziemy sobie atakować. Więc zaatakujemy pierwszego lepszego. Wygraliśmy. Kilka kasy do nas. Zaatakujemy jakąś mega gwiazdę, wygraliśmy. Jakby się ktoś pytał, to mam pieska 20 poziom, więc no jest dobre, ale teraz przegrałem, bo ten miał takiego choćby bulldoga, czy co to jest, nie wiem. No i wygraliśmy z taką Eka, coś tam, coś tam. Ale ogólnie pozdrawiam całą moją drużynę. Przewódcę, czyli Szymek 12321, pozdrawiam go bardzo serdecznie. Voldiego pozdrawiam. Super Mariana pozdrawiam, Mateusza 343, Oliwiera 500, Maniaczek Legenda pozdrawiam, Arnocika 12 też pozdrawiam, Asasyna Script też pozdrawiam, Patryka 12321 też pozdrawiam. Pozdrawiam też pana Pączka. No i jeszcze trochę się zagramy i będziemy kończyć. Zrobimy sobie misję. Taką, co daje dużo doświadczenia. Jeszcze dzisiaj będę musiał wbić 102 poziom. No i widzimy się po cięciu, aż mi się to zrobi. Okej, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Zrobiła mi się misja i tablet mi się zaraz rozładuje, ale dobra.